Ciekawostki z podróży, proszę bardzo. Antibes, miasteczko, w którym słońce świeci, jakby miało etat, morze błyszczy jak brokat na wakacyjnej pocztówce, a życie płynie w rytmie bon voyage. Tutaj wszystko ma swój urok. Kolorowe okiennice, brukowane uliczki wijące się jak spaghetti, staruszkowie grający w bule i zapach świeżej bagietki unoszący się z każdej piekarni. Antibes to miejsce, gdzie Picasso wpadł na chwilę, a został na dłużej, bo kto by chciał wyjeżdżać, kiedy masz przed oknem widok na lazurowe wybrzeże. W porcie cumują jachty, które bardziej przypominają pływające wille niż środki transportu, a w cieniu murów Starego Miasta można wypić kawę tak dobrą, że przez moment zapominasz, że nie jesteś Francuzem. A jeśli lubisz plażowanie, ale bez tłumów selfie sticków, Antibes oferuje urocze zatoczki, gdzie piasek szepcze: zostań tu jeszcze chwilę. Wieczorem koniecznie wybierz się na spacer promenadą, gdzie zapach lawendy miesza się z dźwiękami śmiechu i muzyki z nadmorskich restauracji. Antibes to nie tylko miejscowość, to stan ducha. Trochę lenistwa, trochę sztuki, dużo słońca i jeszcze więcej radości z życia.